Posłuchajcie, chciałam pokazać Wam pewien bług, którego przypadkowo zauważyłam, jak ktoś go wykonywał, żeby być dużym w świecie VIP, bo tam jest wiecznie spray kurczący, więc do tego bługa będzie potrzebny nam aparat. I tylko tyle, ale mi się może rzadko udawać, bo ja nie jestem specjalistką od bługu. Ale powiem Wam, że na serio, fatalna jest ta loteria, strasznie, strasznie stara. Przed kilku miesięcy. Przed kilku miesięcy. I powiem Wam na wstępie, że ta loteria jest nudna, jak 100 światów. Oczywiście najpierw idę jednocześnie do loterii, którą muszę skrytykować. Jest fatalna, nie nowa, bardzo, bardzo, bardzo stara ta loteria. I po prostu szkoda gadać, bo ta loteria już była tyle razy. Ona była w takim Nexusie zimowym wcześniej. Była w Nexusie zimowym. I szczerze Wam powiem, że ta loteria jest mega stara. Jak ten świat. Nie mam pojęcia, ile ma świat lat. Ale na pewno więcej niż lata naszej wojny. Zaraz wrócę. Serio, to już jest nudna ta loteria. Nie, nie monety i liście, chciałam bilety, ale już dobra. Niby mogę wykupić do reszty bilety, ale powiem Wam szczerze, że po monetach wszystkich czekają Was jeden diament, dwa diamenty, 5 diamentów i tak dalej, więc wolę nie kupywać dalej niż do 1000, do 5000 maksimum. No dobra, 750 biletów będę musiała uzbierać. To teraz idziemy do tego świata VIP i od razu Wam powiem, że dla mnie ten świat Nexus 7 sezon jest trochę bezsensowny. No właśnie, mam rację z tym słowem. Nuda. Ten las jest taki nudny. Już wszystko zebrałam, wszystkie klucze, wszystko, wszystko, wszystko. Teraz została mi tylko tajemnica świata VIP, co już doprawdy nie jest takie łatwe dla nas. I następnie powiem, że to jest koszmar, bo to, co nas tu czeka, to jest po prostu katastrofa. Sprawdzę, czy mam aparat. 40 wagonów? 40 wagonów? Ja zostawiam wagony na Halloween, ponieważ będziemy musieli tam zbierać takie, powiedzmy, nie wiem jak wam to nazwać, takie cukierki.
Serio? Muszę czekać? Przestańcie, ludzie. Ja też chcę użyć. O. Nie wiem, czy się mi udało. O, zbugowałam zdjęcie. Nie, nie udało się, muszę jeszcze raz. Dobra, to jeszcze raz spróbujemy. Ech, ja już się nie dam rady z tym wszystkim. To, co się tu dzieje, przekracza nasze wyobrażenie. Dobra, spróbuję teraz. Jak się teraz nie uda, to już nie próbuję, bo jest mi na bo ja na serio... Dobra, dam byle jakie zdjęcie. No kurde, nie udało mi się. Udało mi się raz na telefonie. Raz. Czekaj, gdzie on stoi? Tu? Dobra, próbujemy ostatni raz. Muszę czekać? Muszę czekać? Dobra, to ja se poczekam. To ja zaraz wracam. Dobra, na wstępie już powiem wam tak. No i znowu ktoś użył aparatu i znowu muszę czekać. A czekałam już tyle czasu, że normalnie nie dopowiem. Ech, ja się tu nudzę, ludzie. No właśnie, mój kolega użył tego aparatu. To znaczy nie mój kolega, tylko ten gracz użył aparatu i on był duży, ale chyba dednął, więc powiedzmy, że jego katastroficzność bywa fatalna w skutkach. Ale chodzi o to, że mamy niby zrobić zdjęcie na poziomie tej bramy, chyba. Ja stoję mniej więcej tak, jak on wcześniej stał i po prostu czekam sobie na aparat, bo to jest już katastroficzne. Oni tu spamią aparatami, ponieważ musimy, jak to się mówi, oni chcą zrobić właśnie tego buga, żeby być dużym, poza z bramą kurczącą, którą właśnie widzicie przed nami. Jest taka brama kurcząca. Jeszcze niech dodam bramę z czerwonym sprayem powiększającym, będzie genialnie. I bramę szybkiego sprayu, czyli bramę sprintera. Chodzi o ten zielony spray. Nie o niebieski, nie o czerwony, tylko mamy trzeci spray o nazwie zielony. I po prostu każdy z nas coś chce zrobić. O, super, udało się. Jestem duża czy mała?
Hurany! Wow, udało się. Jestem duża. Teraz muszę tylko nie dednąć. Wow, jestem duża. Wreszcie się mi udało. To ja zaraz do Was wracam. Następnie jestem duża. <laughs> Wow. Teraz tylko by nie dednąć. O Jezus, ale jesteście mali jak mrówki. Aha, mamy iść na wstępie tutaj, dobra. Pasiła, cześć. Cześć, cześć, cześć. Cześć. <laughs> Nie wiem. Zrobiłam bługa? Zrobiłam bługa aparatem? Teraz nie możemy dednąć i to jest najgorsze, co mogło być, bo jeśli co... Gdzie my mamy się dostać niby? Kurde, dedłam! To zaraz wrócę, tylko dojdę tam, gdzie byłam. Jestem już na miejscu. Przeszłam tę przeszkodę z trawą, która mnie niepokoi. Chyba mamy skoczyć na tą linkę. I z linką... W sumie, czekajcie, w sumie ja mogę doskoczyć na linkę stąd. Problem tylko w tym, że mogę... No właśnie. Mogę niechciano spaść... Kurde! Na trawę. <laughs> Dobra, zaraz wracam. Jestem na tej lince, wróciłam. Choć boję się tego, co będzie wyżej na nas czekało. O! Oj, niedobrze, bania os. Uhuhu. Ohoho, szkło gorące. Uhuhu. Bania os. Uhuhu. No, postaraliście się o ładnie trudną dekadę świata parkour. Bania os. Ty, lawa pewnie ma zastąpić miód. Ohoho. Ohoho. Stój, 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 stój. Ale gdzie my mamy teraz iść? Uhuhu. Uhuhu. Uhuhu.
Nie, niedobrze. Niedobrze. Uhuhu. Bardzo niedobrze. Uhuhu. Aż się boję poruszać. Kurde! Te banie oskują! Shit! Dobra, wracam do was, jak przejdę te banie os, bo nie chcę się denerwować w tych baniach os. Gdzie? Nareszcie! Nareszcie! Dzięki, dzięki, dzięki! Przeszłam kujące się ule! O-o. Znowu coś kującego? O Boże. Tylko nie to! Tylko nie ten durny magnes z czwartego sezonu. Ej, Pik, a co dalej z magnesem czwartego sezonu zwaną czarną dziurą? Ten magnes, ta czarna kulka z czwartego sezonu nazywa się czarna dziura. I ona nie jest taka prosta do przejścia, bo ona też kuje, a jeszcze przyciąga. Rośliny też nas kują. Więc to wcale nie będzie takie łatwe, bo ja nie wiem do końca, gdzie mam skoczyć. Wiem tylko tyle, że muszę jak najszybciej zdecydować gdzieś dalej, bo ja, wiecie, uff, nie mam ochoty dedać. Okej, a gdzie mam iść dalej? Jestem na gałęziach. Gdzie dalej? Jestem na gałęziach. Gdzie dalej? Boże, gdzie dalej? Jestem na gałązkach. Panie ludu, klękajcie narodu, gdzie dalej?
Uff. Boże, i spadłam z gałęzi, serio? Dobra, czekajcie chwilę, bo muszę coś zrobić, zaraz wracam i już jestem. Dobra. Elo, Piggy. Tak, elo, elo, Szemandero. Siemasz, Piggy. Siemasz, Piggy, Pepo. Przyznaję, że byli pomysłowi z tym ulem pszczół. Uff. Ja naprawdę nie mam zamiaru dalej dedać. Co? Co, Piga? Trzeci raz jestem przy tajemnicy. Boże. Piga, to fajnie. O, wyszedł. Muszę sobie jakoś poradzić sama. Ale on mówił, że jest tu jakiś skrót. Ale ja skrótu nie widzę. Widzę natomiast wieczne dedanie. Dobra. Co dalej? Ja tu nie widzę... A! A! Właśnie. Nie widzę nic poza... Ja nie widzę nic poza gałązkami, więc... O Boże. Muszę wymyślić, co dalej. Co dalej? Ja tu nic nie widzę poza ogrodem. Jestem ślepa, czy jak? Ja tu nic nie widzę poza ogrodem. Mówię poważnie. Kurde, dedłam. Dobra. Ja już się poddaję. Przynajmniej doszłam dalej niż mój kolega Patryk. Patryk to już dednął na rzece lawy, bo Patryk nie wie o tym bługu. No ale co ja poradzę? Dobra, chyba już się poddaję, mam dosyć na dziś. I na dzisiaj <laughs> to tyle z tego świata VIP, bo mam już serdecznie dosyć, więc żegnam świat VIP i cześć, żegnam, dzisiaj koniec.
Ale jeszcze na wstępie. Dex MF Flacy 4 godziny temu wysłał mi tę wiadomość. Halloween za pasem. Hej, Znajki to Kamila. Być może już wiesz, ale właśnie zbliża się jedno z moich ulubionych wydarzeń. Halloween! Chcę Ci tylko powiedzieć, że planujemy dekorowanie i przebieranki, ale nic wielkiego, bo przecież jesteśmy na wakacjach. Za kogo się przebierzesz? Za kogo? Mam opcję diabła, anioła, mam opcję kostuchy, mam opcję czarownicy, mam opcję dyni, mam opcję ducha, mam opcję zombie, mam opcję wampira, mam opcję kurde, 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 jest tyle tego. Mam opcję mumii, mam opcję jak to się mówi, wilkołaka, mam opcję kurde, można też superbohaterów takich jak Batman, Wonder Woman, Aquaman albo ten, jak to się mówi? Ten czerwony metalowy Iron Man, kurde, co tam jeszcze było? I macie tyle na Halloween, że wy nic ino wybierać. Dzięki, Dex. A kiedy to Halloween będzie? Bo nie możemy się doczekać obniżki cen StarVipa. Dlatego nam zależy. Serio, w świecie właśnie, bla, bla, bla. To jest głupi VIP, więc nie będę nawet na to patrzeć. I oczywiście, witaj w wyjącym lesie, bla, bla, bla. Witaj w wyjącym lesie, Znajki to Kamila. Czujesz, jak tak pachnie świeże powietrze. Ta, już to widzę, Dex, Niemczanie. Nie lubię ich. Dotarliśmy do celu naszej wycieczki i podróży. Obozowiska Wyjący Las. Niesamowite miejsce, prawda? Dex, nie sądzę. To jest według mnie fatalne miejsce. Wszędzie las, przytulnie, obozowisko, a do tego mamy jeszcze towarzystwo. Przewodnik Gunther i jego wspaniały syn Albrecht. Ble! Niemczanie. Po imionach to są Niemczanie, bo wiadomo, Gunther i Albrecht to są niemieckie imiona. Będą nas uczyć o życiu w dziczy. Nie. Obozowisko, palenie ogniska, szkodliwe ogniska dla środowiska. Stella się na to nie zgodzi. Ble.
Oczywiście to nie jest taki zwykły las. Ten jest zaczarowany. Przestrzeń, patrz portal VIP i wejdź do Królestwa Duszków. Aha, czyli ten świat VIP to jest Królestwo Duszków. To już wiadomo skąd te ule, pszczoły, które nas kują. Ale uważaj, bo znajdziesz tam nie tylko kwiaty i magię. Bla, bla, bla. Jakie według ciebie tajemnicze skrywa przed nami wyjący las? Nowe klocki, które wam pokazywałam w poprzednim odcinku. Kwiaty, ten mech, co Kamlox nazwał bagnem. Kamlox to jest mech na drewnie, a nie bagno. Drabina w drewnie, którą widzieliście, jak chodziłam po drzewach. Ten żółty plus, który widzieliście, jak szłam po żółty klucz. Ten znak obozu, co widzieliście po drodze. Także jest 6 nowych klocków. Ten żółty plus, mech na drewnie to 2. 3 to jest ten kwiaty na trawie. 4 to jest ta drabina na drewnie. 5 to jest ten znak obozu. A szósty to on już jest w świecie VIP. To tam już nie ma tak łatwo wejścia. Jak tu trafiliśmy, bla bla bla. A no ciekawi mnie w sumie. Aha. Weszliśmy w portal. Ziggy uruchomiła portal. Portal zaczął działać. No i w sumie doktor postanowił zostać w mieście City, ale się już Ziggy z tym pogodziła. Portal wciągnął każdego po kolei. Aha. Wyrzuciło ich właśnie do lasu. No i tak trafili do wyjącego lasu. Spotkali dwóch ludzi. Albrechta i Gunthera. Pchi! No i witają w 7. sezonie. Czyli, o właśnie, Gunther i Albrecht. Jeszcze Tinka, matka Albrechta, by tu pasowała. Wiecie? To jest już dla mnie <clears throat> głupie. Nie lubię Niemczan. To po pierwsze. Ale dla zakończenia odcinka jeszcze pooddaję kryształy. Może wbiję tym level, bo mi już naprawdę niedużo brakuje. Powiedzcie mi, to jest 100 tysięcy czy 10 milionów? Jak sądzicie? Bo 10, dziesiątka i 6 zer to jest 10 milionów, ale 100 i 5 zer to jest 100 tysięcy. Więc jak myślicie, ile mam tu? 100 tysięcy czy 10 milionów? Niech mi ktoś powie, bo mnie już te dwie liczby mylą. Się zastanawiam, ile tak naprawdę powinnam oddać.
Tych ziemi mam już maksymalną ilość. Panie Boże, ja bym wam rozdała te wszystkie paliwa kinetyczne. Chciałabym, żeby dali nam opcję wysyłania prezentu na Blockstar Planet. Takiego 3D, którego widzieliście, jak tworzy się nowe konta, to Chester daje wam prezent. Tam jest 5 diakców i 10 i 1000 monet. Jezu, woda i Dziękuję! Nabiłam, nabiłam, nabiłam ten durny level. Dziękuję! Ach. Bla, bla, bla. Portal, bla, bla, bla. 3000. Mogliście dać 30 tysięcy, ale dobra. Pooddaję już te kryształy na sam koniec i na tym się skończy odcinek. Choć szczerze powiedziawszy, trochę mnie niepokoi ten księżyc. On pojawia się tak bardzo rzadko. Niby już mam 50 metali na ten odpychający magnes, ale ja muszę mieć 250 kul magnesu, bo kulę magnesu zbieram na tą czerwoną wieżyczkę. Wolę czerwoną wieżyczkę niż na przykład wydać 500 tysięcy monet, czyli pół miliona, na złotą wieżyczkę w sklepie Penny. Poza tym ta wieżyczka jest tak powolna, że nie opłaca się wam jej nawet kupować. Gracze zdążą uciec, zanim trafi je kula. Więc dla mnie ta wieżyczka jest bez sensu. Ja mam ogólnie cały sklep, nawet mam maszynę Ziggy wykupioną, więc to się składa, że nie mam wiele, ale zawsze coś jest, no nie? A no tak, jeszcze muszę odebrać nagrody, zrobić do końca całe misje, co ogólnie już mnie utłacza, bo to jest kompletna katastrofa. No szybciej się oddawaj, ty durne powietrze. Dobra, oddam ziemię i zobaczę mi ile. 520 zostało mi ziemi, w porządku. Rany, szybciej, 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 ty durny, oddaj się! Po co ja generowałam tyle kryształów? A no tak, maksymalna ilość słońca, powietrza i ziemi to jest 1000 kryształów. Więcej niż 1000 nie możecie posiadać. Od razu wam mówię. Tak samo jest z kinetycznym, z wodą, ogniem, księżyc, próżnia, mróz, elektryczność, lawa i tak dalej. Te wszystkie małe kryształy, ich maksymalna ilość to jest po 1000. Więc jak nazbieracie 1000 i będziecie mieć maksimum w kryształach, to musicie wszystko oddać i tak się składa, że to nie będzie takie normalne, bo wtedy oddawanie potrwa wam lata. Lata świetlne potrwa oddawanie tego kryształów!
Ile jeszcze mi zostało? Gadaj! Boże, 200! Oszaleję. A, Panie Boże jedyny, ja tu zwariuję, zaraz zwariuję. Panie Boże, ratunku! Dziękuję. No to ja już kończę. Na tyle dziś i cześć. Cześć wszystkim. Na tyle.